W poprzednim filmie, nie ukrywając, głównie widzieliście moje porażki i śmierci na spin S M P, lecz od tamtego momentu dużo się zmieniło. Razem z chłopakami wybudowaliśmy tajną bazę oraz zdobyliśmy najpotrzebniejsze rzeczy, takie jak zbroja netherite'owa oraz elytry. Wybudowałem również automatyczną farmę jedzenia oraz farmę totemów. Do naszego skromnego trio dołączył L S I T, który dogadał się z wieśniakiem, by ten nam sprzedawał mending. I pewnego dnia po tygodniowej nieobecności na serwer wszedł Izer, który ogłosił jakiś tajemniczy event na spawnie. Okazało się, że chciał on nagrać życzenia noworoczne dla widzów, ale tu chodziło o coś innego.
Dobra. Więc tak. Widzowie, właśnie robimy pranka, klepiemy!
Dobra, on jest pijany, on jest pijany, on jest, on jest pijany.
Widzowie, z okazji tego, że zbliża się nowy rok, wraz z całym serwerem d... Drop.
<laughs> Powiedz to, powiedz to. Powiedz, że wraz z Felipezą, no powiedz to. <laughs>
Więc dobra, widzowie, z okazji tego, że zbliża się nowy rok, wraz z całym serwerem Spin S M P życzymy wam szczęśliwego nowego roku. Chłopaki, możecie powiedzieć e, jakieś życzenia dla widzów i w ogóle.
Y
Nie, Bać Kamila Fortnite.
No.
O kurde! Ej!
Garys bang bang.
Podoba mi się, że wziąłem na jednego strzała i...
Dobra, no walcie go, walcie go wszyscy, walcie go wszyscy, zerujemy go teraz. Dobrze, poszedł, poszedł totem, wal go, wal go, wal go, wal go.
Widzę, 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 totem, widzę.
Nie ma Izer.
Ej, Sigu, pomóż!
Lognął!
Zlognął!
Ty nie można logać, co to ma znaczyć?
Ej, koleżko, wracaj na ten serwer.
No co to ma znaczyć? Myślicie, że zachowałem się jak pita? No, macie rację, ale chciałbym zaznaczyć, że Hexo, który wołał o pomoc, postanowił się wylogować, zostawiając mnie sam na sam z Junorem. No ale mówi się trudno i tuż po tym wszyscy wrócili do dalszej gry. Parę dni później, gdy na serwer dołączyli inni gracze, postanowiliśmy zrobić dla jednego z nich pewien event. Padło na Mixable, który postanowił wziąć udział w naszym evencie, który przebiegł, że tak powiem, bombowo.
I, no i przechodzimy labirynt, stary.
Ale to ty z nim przechodzisz, czy co?
My razem? My razem przechodzimy?
No, w sensie, no, no, no ty przechodzisz, ja za tobą będę szedł.
No mogę iść sam, wolę iść sam, stary.
No to leć, to leć, to leć, to leć.
Dobra, idź sam.
Dzięki, dobra, lecę, lecę, lecę. Kurde. Ej, nie, bo to jest serio podejrzane.
O, oj.
Ja nie mogę. Jeszcze tu jakieś fantomy latają.
Uważaj na płytki i linki.
Zostawcie mnie. Ej, nie no.
Ale spokojnie.
Ej, niepokoi mnie to, że tu jest mnóstwo jakby innych bloków. Oj, dobra, jest, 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 blok diamentu.
Żeby po prostu szeroko. Dobra.
Bloki diamentów.
Co jest?
Co tu się wydarzyło w ogóle?
Ja nie mogę, dobra! Ej, totalnie się tego nie spodziewałem, szczerze, serio!
Ja pierdzielę, jak poleciał!
Ja nie mogę. Ja pierdzielę, jak to buchło, dosłownie!
No właśnie, bo mi, bo mi aż przykro, czekaj, no
Masz jeszcze totem, masz totem kolejny.
No dzięki.
bierz totem, <laughs> bo mi przykro,
mister B!
O kurde, ile itemów.
bierz elytrę, bierz.
Dziękuję. O kurde, litra! Ja nie mogę.
Jak widzieliście, zrobiło nam się trochę żal Mixable, więc obdarowaliśmy go itemami na start oraz przekazaliśmy mu klucz odkupienia, dzięki któremu był w stanie zrespić Floziaka. Ale również kluczem do dobrego serwera jest RaidHost kropka p l, który jest najlepszym hostingiem serwerów Minecraft. Oferuje on stabilne serwery, na których stoją największe projekty Minecraft, a to wszystko w super przystępnej cenie. Również Spin S M P jest postawiony na ich serwerach, dzięki czemu nie doznajemy zupełnie żadnych lagów. Link do strony RaidHostu zostawiam wam w opisie tego filmu, a my wracamy do materiału. Ale teraz przechodzimy do części filmu, gdzie na serwerze przestało być kolorowo. Na filmie Tolika pojawiła się nasza totemiarka, którą postanowił okraść oraz zniszczyć. Postanowiliśmy więc nie zostawiać tego i razem z Heksem ich zaatakowaliśmy.
Wiele więcej rzeczy od nas wszystko, więc macie nas na kilka strzałów.
Na luzie nas.
O, widzicie?
Ile tu jest fantomów?
Widzicie dziura? Patrzcie, oni chcieli was strapować, uratowałem was.
Zu.
Ja
Czekajcie.
A!
pierdolę, fantomy, totalnie.
Nie!
Wal go, wal go!
Czemu wy go bijecie?
Tak się składa, że tak.
Dowiesz się potem, dowiesz się potem.
Kubuś.
Nie ma co zadawać zbędnych pytań.
A, nie gadaj, że to była, to była wasza totemiarka?
Do wszystko.
O, witam!
Dzień dobry!
Igo!
Dzień dobry!
Witam!
No nie, jeszcze nie mam jedzenia. Dobra, ja się cofam po prostu.
Kuźwa, byś mnie zabił, Hexo! Dobra. Niestety udało nam się dorwać jedynie Kubusia. I byłby spokój, gdyby nie informacja o zniszczonej farmie jedzenia. Wtedy stwierdziliśmy, że stali się oni naszymi wrogami numer jeden. Obejrzeliśmy film Dekuby, który nie zacenzurował kordów swojej bazy, dzięki czemu w nocy ruszyliśmy z odsieczą.
O, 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 right here, right here.
O, I see, I see.
Czekam, czekam.
O, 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 o.
A, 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 a. <laughs> Bez problemu.
Mam waypointy w ogóle. Wyłącz, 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 wyłącz. Działa.
A, a, uciekaj, uciekaj, co się stało?
O!
Dobra. Ej, ej. Dobra, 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 dobra. Pójdzie następne? O, o, poszedł, poszedł, poszedł.
O!
Jeszcze tu.
Essa.
Mm, no.
No, zjedź w dół. A!
Cel, cel.
Frajerze, cel osiągnięty, dobra. Pal się śmieciu. <laughs> Zniszczyliśmy im wszystko, co mieli i w taki sposób powstał największy konflikt na Spin S M P.